Jest kimś wyjątkowym, ponieważ jest obdarzona pełnią łaski. My oczywiście też dzięki zasługom męki Pana Jezusa otrzymaliśmy łaski, ale chyba nikt z nas nie może powiedzieć, że jest pełen łaski, ponieważ dostrzegając w sobie chociażby odrobinę jakiejś miłości własnej, jakiegoś grzechu, no musimy przyznać z całą pokorą, że jeżeli jest w nas jakiś grzech, to znaczy, że nie jesteśmy pełni łaski, ponieważ nie ma próżni, również w życiu duchowym. Jeżeli jesteśmy zapełnieni łaską, to znaczy, że nie ma tam grzechu. Natomiast jeżeli jest tam grzech, to tej łaski albo nie ma wcale, albo jest ona ograniczona. Więc tutaj Kościół dzieli jakby swój kult, znaczy właściwie kult należy się tylko Panu Bogu. To jest nie, jakby tak w takim ścisłym tego słowa znaczeniu. Po grecku latreia to jest rzeczywiście kult, który należny jest tylko Panu Bogu. W ten sposób nie możemy czcić żadnego świętego. Natomiast jeśli chodzi o świętych, to przynależy im się właśnie kult, który po grecku zwie się dulia. Natomiast jeżeli chodzi o Najświętszą Marię Pannę, jest to kult szczególny i wyjątkowy, a mianowicie hyperdulia. Najświętsza Maria Panna ma tą właśnie jakby taką hyper, czyli to jest takie super, po łacinie by było, czyli wyższą cześć oddawaną jej niż pozostałym świętym. I więc oczywiście z jakich tytułów? No, już wspomnianych w poprzedniej katechezie, Boże Macierzyństwo, już ten sam jeden tytuł wystarczy, ażeby czcić Matkę Najświętszą bardziej niż wszystkich świętych. Dlatego, że jest to tytuł wyjątkowy. Po pierwsze, jest to ogromne wyniesienie Najświętszej Maryi Panny, a po drugie, jest to ogromne dobrodziejstwo dla nas, bo dzięki niej Pan nasz Jezus Chrystus przyjął ludzką naturę, stał się człowiekiem, to człowieczeństwo swoje ofiarował za nas i dzięki temu my możemy też mieć łaskę. Dlatego też jest to ta szczególny przywilej, którego Matka Najświętsza dostąpiła i który powinien być rzeczywiście dla nas również takim jakby takim dużym pragnieniem, żeby w tym też partycypować, w tych zasługach Najświętszej Maryi Panny jako Bożej Rodzicielki. A partycypować to znaczy, że korzystać z ofiary jej Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ale jest ona również i naszą matką. I wiemy, czwarte przykazanie nakazuje nam czcić naszych rodziców. Najświętsza Maryja Panna bez bólu żadnego porodziła swojego pierworodnego Syna, Pana Jezusa, natomiast nas porodziła w bólu na Kalwarii. Jest naszą matką. Pan nasz Jezus Chrystus, umierając, mocno i wyraźnie to potwierdził, dając ją za matkę swojemu uczniowi, który był reprezentantem wszystkich ludzi, wszystkich wierzących. I ucznia z kolei dał za syna swojej matce, czyli dał nas jako dzieci swoje, jako dzieci Najświętszej Maryi Panny, i dlatego też powinniśmy Matkę Najświętszą czcić szczególną czcią, wyjątkową, bo jest również matką naszą, naszych dusz, naszego zbawienia. <coughs> Pan Bóg oczywiście wywyższył Najświętszą Maryję Pannę ponad wszystkie stworzenia. Nie ma osoby świętszej w niebie niż ona. Po Bogu ona pierwsza. Najwięksi aniołowie, najpotężniejsi, tacy jak święty Michał, czy święty Rafał, czy święty Gabriel, nie mogą równać się swoją świętością z Najświętszą Maryją Panną. Ona jest wyniesiona ponad wszystkie chóry anielskie. I ci spośród aniołów, którzy są jakby takiej bezpośredniej, osobistej gwardii Pana Boga, w pobliżu Pana Boga, również nie mogą równać się ze świętością Najświętszej Maryi Panny. Ona sama jedna jest bardziej święta niż wszyscy święci razem wzięci. Jej najdrobniejsze czyny były o wiele bardziej zasługujące niż wielkie męki męczenników. Dlatego tutaj znowuż mamy szczególną przyczynę do tego, ażeby ją otaczać wyjątkową czcią. Następnie też doświadczenie chrześcijan pokazuje, że jej wstawiennictwo jest bardziej skuteczne niż wstawiennictwo wszystkich świętych. Oczywiście, że mamy patronów, mamy różnych świętych od różnych spraw i z całą pewnością wiele razy uciekamy się do tych świętych i wiele łask otrzymujemy. Pewnie nie jeden z nas doświadczył czegoś takiego, że jak zgubił jakąś tam rzecz, wołał do świętego Antoniego i ten święty bardzo szybko działa. W tej materii bardzo szybko nam daje to, czego potrzebujemy, zaraz okazuje się, że ta zguba się odnajduje. Wiele innych oczywiście łask otrzymujemy, na przykład od świętego Józefa. Widzimy również te znaki, może nie są aż tak liczne, ale jak na tak krótką historię tego kościoła ludzie przynoszą swoje wota, ażeby podziękować świętemu Józefowi za dary, które otrzymali właśnie przez jego wstawiennictwo. Natomiast Matka Najświętsza jest tutaj szczególną pośredniczką. Dlaczego? Dlatego, że dla Pana Jezusa ona jest matką. Dalej jest matką. I dlatego też Pan Jezus, który dał nam czwarte przykazanie, również sam stosuje się do tego przykazania czci i posłuszeństwa. I można powiedzieć, że zresztą święci nazywają Matkę Bożą wszechmocą proszącą, błagającą, bo oczywiście ona nie jest źródłem łask, ona po te łaski udaje się do Pana Boga, bo z Boga pochodzą, natomiast jej prośba dla Pana Boga jest w sumie rozkazem. Jeżeli Najświętsza Maria Panna za nami prosi, to Pan Bóg nigdy nam tego nie odmówi. Jeżeli popatrzymy właściwie na wota, które są składane Najświętszej Maryi Pannie, nawet i w naszym kościele przy wyjściu możecie zobaczyć, że się pojawiło pierwsze woto przy Matce Bożej Nieustającej Pomocy. Ale jeżeli pojedziemy do takich sanktuariów wielkich, jak chociażby Jasna Góra, to tam dopiero zobaczymy, ile łask Matka Najświętsza wyprosiła. I to są tylko te łaski, za które ktoś w sposób taki widzialny podziękował przez jakiś dar, który został umieszczony przy wizerunku jako taka trwała pamiątka łaski wyproszonej przez Najświętszą Marię Pannę. A my możemy śmiało przypuszczać, że wiele więcej łask było udzielonych, za które takiej formy podziękowania ktoś nie zastosował, tylko dziękował wewnętrznie przez swoją, czy też przez poprawę swojego życia, czy przez właśnie swoje modlitwy. W ten sposób Panu Bogu dziękował. Ten ogrom łaski jest niesamowity. Takie sanktuarium, jak właśnie Sanktuarium Matki Bożej w Lourdes, pokazuje nam, jak wiele, wiele łask tam ludzie otrzymują. I to rzeczywiście łask nadzwyczajnych. Tyle set cudów, które zostały zatwierdzone przez komisję, która w żaden sposób nie jest zainteresowana promowaniem religii katolickiej, bo to jest komisja, która jest powołana z lekarzy, ale niewierzących, którzy są do tego, żeby sprawdzać cuda, które dzieją się za wstawiennictwem Matki Najświętszej. I rzeczywiście oni, nie będąc wierzącymi katolikami, no są zmuszeni do tego, ażeby przyznawać, że jest to interwencja wyjątkowa, nadzwyczajna, której nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć w sposób naturalny, tak? Czyli medycyna nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego ktoś, kto był obłożnie chory, śmiertelnie chory, bez możliwości leczenia, nie stąd, nie zowąd, dajmy na to, wychodząc z wody, z tego cudownego źródełka, zostaje uzdrowiony. To jest ta szczególna opieka i Matki Najświętszej wobec i jej wstawiennictwo wobec wszystkich wierzących. I dlatego też z racji, że jest tą, która jest najbliżej Pana Boga, dlatego też może najwięcej również dla nas wyprosić. Stąd też i w Kościele, to jest też taka ciekawostka, jeszcze o czci wizerunków świętych będziemy mówić przy następnej katechezie, ale już teraz zaznaczam, że normalnie Kościół nie pozwala na umieszczanie wewnątrz świątyń kilku wizerunków danego świętego. Dajmy na to, jeżeli jest święty Józef tutaj, to już nie powinien być umieszczony jeszcze gdzieś tutaj, albo w kruchcie, albo gdzieś jeszcze. Po prostu dany święty ma jeden wizerunek. Natomiast jeśli chodzi o Matkę Najświętszą, jest dozwolone umieszczenie wiele wizerunków w danej jednej świątyni. Otóż z racji jej szczególnych przywilejów i zachęty Kościoła wobec wiernych, ażeby ją czcili na różne sposoby. Jest bardzo dużo różnych form nabożeństwa i tutaj jak nasi wierni też je rzeczywiście praktykują. Najbardziej oczywiście rozpowszechnione, znane to jest Różaniec Święty, ale też właśnie szkaplerz karmelitański, czy cudowny medalik, czy też właśnie nabożeństwo do Niepokalanego Poczęcia i wiele innych nabożeństw, do których Kościół zachęca, ponieważ Kościół wie doskonale, że te nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny jest tym nabożeństwem najbardziej pomocnym dla wszystkich katolików, najwięcej przynoszącym pożytku duchowego, łask i dlatego też pozwala właśnie na umieszczanie wielu wizerunków, wielu i wielość różnych form nabożeństwa do Najświętszej Maryi Panny.